Szczęść Boże! Dzisiaj pierwszy dzień naszego cyklu Msza Święta i. Dzisiejsze rozważanie nosi tytuł Msza Święta i Pasja. Dzień dzisiejszy w kalendarzu liturgicznym to Niedziela Palmowa, czyli Męki Pańskiej. Na mszy świętej czytamy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, opis męki Jezusa Chrystusa. Słowo pasja najczęściej kojarzy nam się z wykonywaniem czegoś z wielkim zaangażowaniem. Mówimy, że dla kogoś sport jest pasją, malowanie, jakieś inne prace, które wykonuje, wkładając w to wszystkie swoje siły. Msza Święta jest pasją, ponieważ uobecnia ofiarę krzyżową Jezusa Chrystusa. To, co dokonało się 2000 lat temu na Kalwarii, nie jest tylko wspomnieniem, ale ilekroć jesteśmy na mszy świętej, męka Jezusa staje się faktem. To nie znaczy, że Chrystus po raz kolejny umiera, bo umarł raz na zawsze za nasze grzechy, co dokonało się 2000 lat temu. Natomiast kiedy jesteśmy na mszy świętej, ta śmierć staje się obecna. I czy rzeczywiście my idziemy na mszę świętą z pasją? To znaczy, po pierwsze, czy rzeczywiście idziemy jak na spotkanie ukochanej osoby? To znaczy, nie spóźniamy się, przychodzimy na czas, ale też czy idziemy z pasją, to znaczy z nastawieniem, że tam Jezus odda za nas swoje życie. To jest właśnie zaproszenie dzisiejszej niedzieli. Msza Święta i pasja.